Cześć, jesteście? Kolejny dzień, kolejny trening. Dzisiaj wyciskanie, jedna ręka, shoulder press w pozycji wykroku. Siłowa część. sześć serii po dziesięć na stronę. Ketel, hantla, każdy zamiennik, jaki będzie możliwy. A jeden, Tabata, żeby Was trochę pobudzić. Tabata e, przeskoków, albo będą to głębokie wykroki. Elevated Jumping Lunges to już znacie i będzie w trzech formach skalowania. I down-upy, czyli dwadzieścia sekund przeskakiwania, dziesięć sekund przerwy, dwadzieścia sekund wykonywania down, up, dziesięć sekund przerwy, tak lecimy osiem razy. To będzie pierwsza tabata i tych zestawów robicie sobie trzy, a pomiędzy zestawami minuta przerwy. Ekstra. Główna część, część B. Dzisiaj mamy pełną główną część. Ona będzie trwała dwadzieścia minut. Przez dwadzieścia minut non-stop na jednostajnym, dobrym tempie będziecie wykonywać. Zaczynamy od planka, czyli potrzebujecie mieć zegar przed sobą, żeby pilnować trzydzieści sekund w pozycji deski. Później mamy Russian Twist, czyli z deski przechodzicie dalej do pracy brzuchem. dwadzieścia pięć na stronę skrętów, książka, ketel, hantla, talerz, cokolwiek. A dwadzieścia pięć na stronę, czyli w sumie pięćdziesiąt powtórzeń. Następnie mamy jumps over, czyli będziemy obunóż przeskakiwać nad przedmiotem. Możliwe, że to będzie kilka książek ułożonych na sobie, żeby trochę podnieść trudność. Na koniec sumo deadlift, martwy ciąg w pozycji szerokiej. Ketel, hantla, torba z zakupami, butelka wody, zgrzewka butelek, whatever. Rolowanie na koniec. Rozgrzewka. Krążenie ramion. Będzie krążenie prawej, lewej ręki do przodu, do tyłu, później dwie jednocześnie, do przodu i do tyłu. Po dziesięć powtórzeń. Tuck twist. Robiliśmy skręty z opuszczeniem się do ściany, tak żeby rozruszać cały korpus. Trzy serie spokojnych i powolnych przysiadów z pełną świadomością pracy na stopach, przesuwania bioder, pracy kolan na zewnątrz, wstawania, kiedy ściskacie pośladki najpierw, tułów pionowo do góry.
Eee, pies głową w górę i w dół, dziesięć powtórzeń. Kto będzie miał możliwość poruszania się, to przemieszczajcie się z dochodzeniem prostymi nogami do rąk. Kto nie, w miejscu dziesięć razy. Stripper stretch, czyli będzie w szerokim rozstawie wypychanie bioder do tyłu, żeby wyrozciągać dobrze tył nogi jeszcze po psach. I to będzie nasza rozgrzewka. Krążenia ramion. Lewa ręka, prawy bark, prawa ręka, dziesięć razy do przodu, dłonią skierowaną na zewnątrz, pełen zakres ruchu, hop, obszernie. dziesięć razy do tyłu, później lewa ręka tak samo, a później dwie do przodu dziesięć razy, dwie do tyłu dziesięć razy. Tuck twist. Stoicie sobie za, przed ścianą, plecy są skierowane do ściany, obracacie się, dotykacie ściany, opuszczacie się blisko ściany, odpychacie, hop. I druga strona. I tak sobie śmigamy po dziesięć na stronę, czyli w sumie dwadzieścia skrętów. Pies z głową w górę i w dół. Hop. Najpierw bioderka na dole, pośladki spięte, barki aktywne, biodra do góry. Hop, głowa schowana, plecy proste, jak się da, dopychamy pięty do podłogi. I jak możecie wędrować, to podchodzicie prostymi nogami do rąk. dziesięć razy. Stripper stretch. Szeroki rozstaw, biodro na usztywnionych nogach, zaciśnięte uda, biodro ucieka do tyłu, a ręce kierują się w przód i lekko do góry. Ręce ciągną w tamtą stronę, a biodra ciągną w tamtą. O. I poczujecie rozciąganie z tyłu nogi. O to nam chodzi. dziesięć razy takie rozciągnięcie. I jesteśmy po rozgrzewce. A, przysiad. Powolny przysiad. Bioderko do tyłu. Schodzę powolutku poniżej linii kolan. Ściskacie pośladki nogi mocno. Cała stopa pcha w podłogę i wstaje. Trzy serie po dziesięć. Shoulder press. W pozycji klęczącej.
Niezależnie od tego, czego użyjecie, czy macie odważnik, czy torba z zakupami, z jakimś obciążeniem, czy to będzie butelka, czy sklejone butelki. Praca barku jest taka sama. Lekko po spirali do góry. Rozpoczynacie od zaciśnięcia łopatki. Łopatka się ustawia i wykonuje wyciskanie. Dobra? Bądźcie uważni, nie śpieszcie się, tutaj nie trzeba żadnego pędu. Mamy sześć serii po dziesięć powtórzeń. Dobierzcie tak ciężar, żeby dało się wykonać dziesięć, ale żeby to było w skali od jeden do dziesięciu na trudności sześć, siedem, nawet osiem. Ale żebyście byli w stanie wykonać dziesięć powtórzeń. Dobra? A jeden. Tabata. dwadzieścia sekund pracy, dziesięć sekund przerwy, osiem razy. Dwa ćwiczenia, Elevated Jumping Lunges i Down Up. Zrobimy sobie teraz dwa. A jumping Lunges w trzech wersjach skalowanych. Pierwsza dla początkujących. W zasadzie to jest tylko zmiana nogi w przeskoku. Największą pracę wykonuje noga, która jest na podniesieniu. Dobra? Druga wersja dla średnio zaawansowanych. Jesteście dużo niżej w pozycji wykroku i dużo więcej mocy wkładacie do tego, żeby wyskoczyć. Trzecia wersja dla zaawansowanych. Kolano jest na podłodze. Dużo, dużo więcej mocy wkładacie w to, żeby wykonać to ćwiczenie. Pierwsze, teraz drugie, down, up. Opieracie się, podpór przodem, wyrzut nóg do tyłu, stabilne biodra, stabilny brzuch, wskok z powrotem i wyprost. Down upy nie są tajemnicą. No i mamy naszą tabatę. Pach. Trzy serie. Russian twist. Skręty w siadzie równoważnym. Hop. Jakiego przedmiotu obciążenia użyjecie, to zależy tylko od tego, co macie w domu i czym chcecie sobie pomachać. A ja miałem ketla. Tak naprawdę nie ma znaczenia, co będzie w rękach. Znaczenie ma natomiast to, czy macie podniesione nogi z podłogi, czy nie. Jeżeli trzeba skalować, czyli sobie ułatwiać, stopy są na podłodze. Jak jesteście odchyleni i czujecie się stabilnie, to super. Jeżeli czujecie, że plecy Wam się odginają, to pójdźcie bardziej do pionu albo zrezygnujcie z obciążenia. Dobra?
Jumps over. Jakiego przedmiotu użyjecie, żeby przez niego przeskakiwać, to też jest zupełnie dowolne, ale chciałbym, żeby nie tylko szedł do góry, ale też żeby miał jakąś szerokość. Żeby to nie był na przykład sznurek. Żebyście byli zmuszeni do faktycznie skakania w bok, a nie tylko o kawałeczek e, i nad przedmiotem, dobra? Książki się do tego nadają bardzo dobrze. Sumo deadlift. Sumo, jak każdy inny martwy ciąg, pracuje tylna taśma mięśniowa, mocno pracują nogi, pozycja jest szeroka, więc też będą Wam się włączać mięśnie przywodzące do pracy. Palce stóp lekko mogą być skierowane na zewnątrz. Rozstaw stóp to jest podwójna szerokość Waszych bioder. Dobra? Stoicie dokładnie nad przedmiotem, który będziecie podnosić. Żeby po niego zejść, pierwsze klata do przodu, blokuje łopatki. Drugie, przesuwam biodro, pochylając się do przodu, kolana lekko od razu się uginają. Pochylam się do momentu, kiedy ręce nie osiągną wysokości kolan. Jak osiągną, zaczynamy uginać nogi. Kolana oczywiście pracują na zewnątrz. Łapiecie przedmiot, ściskamy łopatki i jest wyprost. Zaciśnięcie pośladków, zablokowanie pozycji, powrót, pierwsze biodra, ale przedmiot cały czas jest przy Was. Dociskamy go do siebie. Hop. Plecy utrzymywane cały czas neutralnie, nie mogą się garbić, nie mogą puszczać napięcia. Jeżeli zauważacie u siebie, że w pozycji dolnej plecy dół są zaokrąglone i nie jesteśmy w stanie tego skorygować, bo jeszcze mobilności na to nie ma, to połóżcie swój przedmiot, który podnosicie, na czymś, żeby on był odrobinę wyżej. Czasami centymetr dwa robi już różnicę i plecy wtedy się zaczynają prostować. Taka mała sztuczka na to, żeby uniknąć okrągłych pleców przy martwym ciągu. Rolowanie. Zaczynamy dzisiaj od łydek.
I śmigacie sobie. dwadzieścia spokojnych przejazdów. I pamiętajcie, że łydka to są trzy mięśnie. Ok, brzuchaty łydki, a, który ma dwa brzuszki. I mięsień płaszczkowaty, który jest pod spodem, więc możecie śmiało nogą sobie przejeżdżać przez wałek i masować zewnętrzną część łydki, wewnętrzną i centralnie. Może to nie być super przyjemne, ale będzie super potrzebne. dwadzieścia przejazdów w każdym zakresie ustawienia stopy, nogi i zmiana na drugą łydkę. Dobra? Później przechodzimy sobie na mięsień dwugłowy uda, również dwadzieścia spokojnych przejazdów. Lekko na zewnętrznej krawędzi, centralnie, lekko na wewnętrznej. Jak sobie śmigniecie po dwadzieścia przejazdów, przechodzimy na pasmo biodrowo-piszczelowe i jedziecie sobie bok nogi. Też dwadzieścia przejazdów. Oczywiście obie nogi. Następnie przód nogi, mięsień czworogłowy i dokładnie to samo. Spokojnie, ze skupieniem, na luźnym mięśniu rolujecie całą nogę. Jeśli w trakcie rolowania poczujecie, że potrzebujecie przejechać jeszcze, na przykład na pośladki, przejechać na dolny odcinek kręgosłupa, to to zróbcie. Dobra? Ciało wie, czego potrzebuje i będziecie to czuć. Główne zadanie skupić się na nogach, bo one popracują mocno, ale jeśli potrzebujecie, przejedźcie wyżej. Koniec na dzisiaj.